Witam na moim kanale. Dzisiaj chcę przedstawić Wam opowieść, która nie jest tylko historią, to wyzwanie dla mnie, dla Was, dla każdego, kto chce sięgnąć po więcej. Na początku był ból. Nie jakiś filmowy, nieudawany, prawdziwy ból życia. Taki, który nie pozwala spać, nie daje oddychać, nie daje nadziei. I właśnie z tego bólu rodzi się siła. Nie z komfortu, nie z wygody. Siła rodzi się wtedy, kiedy nie masz nic, tylko decyzję, że nie poddasz się. Ten, kto przetrwał piekło, nie opowiada o nim z dumą, on opowiada o tym, co z niego wyniósł, bo Goggins to nie tylko człowiek, to symbol. Symbol człowieka, który był niczym, a stał się niezniszczalny, bo zrozumiał, że wszystko zaczyna się w głowie. Każdego dnia, kiedy chciał się poddać, mówił do siebie: jeszcze jeden krok, jeszcze jedno powtórzenie, jeszcze jeden dzień. Nie chodziło o talent, nie o predyspozycję, chodziło o determinację, o gotowość, by iść pod prąd, gdy cały świat mówi: odpuść. Biegał z połamanymi kośćmi, trenował z krwią w butach, wstawał, gdy inni leżeli i płakali, bo wiedział jedno: nikt nie przyjdzie cię uratować. Albo sam się stworzysz na nowo, albo zostaniesz zniszczony przez życie. Goggins nauczył się kochać ból, nie dlatego, że jest masochistą, ale dlatego, że ból to test i tylko ci, którzy zdają ten test, stają się nie do zatrzymania. Chciałbyś mieć taką siłę? Zacznij od prostego pytania. Co dziś zrobiłeś trudnego? Co dziś pokonałeś? Gdzie dziś uciekłeś? Goggins nie jest wyjątkowy, ale zrobił coś, czego większość nie potrafi. Spojrzał sobie w twarz i powiedział: nie jesteś ofiarą, jesteś tchórzem, ale możesz to zmienić. Codziennie wracał do lustra, nie żeby się podziwiać, ale żeby rozliczyć. To, co widział, to nie był bohater, to był wrak. Ale ten wrak postanowił stać się wojownikiem i to jest właśnie prawda, której tak bardzo się boimy. Możesz wszystko, ale nie zrobisz nic, jeśli nie przestaniesz się oszczędzać. Zacznij dziś, od bólu, od dyskomfortu, od zmierzenia się z tym, co cię niszczy. Nie czekaj, aż będzie łatwiej. Nie będzie. Zrób z życia trening, nie wakacje. Zrób z cierpienia tarczę, nie wymówkę. Zrób z siebie Gogginsa. Nie dla innych, dla siebie, bo gdzieś tam, w środku, wiesz, jesteś zdolny do więcej. Nie potrzebujesz aprobaty, nie potrzebujesz lajków, potrzebujesz tylko decyzji, że dziś to dzień, w którym się nie zatrzymasz, bo jeśli ty nie zawalczysz o siebie, nikt inny tego nie zrobi. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw lajka, napisz komentarz i zasubskrybuj kanał. W lekcji drugiej porozmawiamy o tym, co mówi do nas cisza, gdy nie ma już nikogo wokół. Do zobaczenia.